Czy Twoja pielęgnacja naprawdę działa? Trzy oznaki, że musisz coś zmienić. Cześć, ja jestem Marlena, a to jest mój 8. dzień. Od prawie zera do 100 tysięcy obserwujących. Będzie mi bardzo miło, jeśli mnie zaobserwujesz, pozostawisz jakiś komentarz i dasz kciuka w górę. Przyjmijmy sobie taki scenariusz, że używasz naprawdę genialnych kosmetyków, bo wiesz, że one służą Twojej skórze, wiesz, że są dobrze dobrane. Cena tutaj akurat nie gra roli, bo to mogą być i tańsze, i droższe kosmetyki, tutaj nie ma gdzieś tam większego znaczenia to. I załóżmy, że tą pielęgnację stosujesz już bardzo długo i wiesz, że ona faktycznie jest dobrze dobrana do potrzeb Twojej skóry, ale nagle okazuje się, że coś zaczyna nie grać. W sensie te kosmetyki są dalej ok, ale troszeczkę tak jakby przestają działać, coś jest tak jakby nie bardzo z nimi i zaczynasz się zastanawiać, czy to może zmienili formuły tych kosmetyków, a może coś innego się zadziało. I o ile faktycznie producenci czasem zmieniają formuły kosmetyków i faktycznie te kosmetyki czasem nie działają już tak, jakbyśmy chcieli, albo jakbyśmy tego oczekiwali, tak nie zawsze to jest problem właśnie z kosmetykami. Dlatego, że jednym z trzech aspektów może być na przykład dieta. I przyjmijmy taki scenariusz, że wcześniej na przykład Twoja dieta była idealna. Ja wiem, że tak nie jest, bo mało kto ma idealną dietę, ale przyjmijmy na to, że było mało przetworzonego jedzenia, było mało słodkich napoi, było dużo picia wody, dużo zielonych warzyw, owoców, mało czerwonego mięsa, ogólnie mało smażonego, czyli taka po prostu faktyczna dieta, że taką, jaką powinien mieć każdy, bez jakichś tam problemów oczywiście. Ale nagle masz na przykład mniej czasu na gotowanie w domu i na przykład zaczynasz wybierać takie produkty, które zdecydowanie szybko się odgrzewa, albo zaczynasz po prostu częściej zamawiać jedzenie do domu, albo zaczynasz częściej zamawiać pizzę albo jakiegoś kebaba. Ewentualnie na przykład zmniejszasz ilość pitej wody na rzecz picia energetyków. I to oczywiście będzie miało ogromny wpływ na naszą skórę. Może nie od razu, może nie po tygodniu, nie po dwóch, to też dużo zależy od danej osoby, ale zdecydowanie będzie miało ogromny wpływ na naszą skórę. W postaci na przykład takiej, że w przypadku skóry trądzikowej może być większe nasilenie trądziku. W przypadku skóry tłustej będzie większe nasilenie wydzielania sebum. Ogólnie ta skóra może być taka bardziej kapryśna, bardziej taka nieprzyjemna, jeśli rozumiesz, o co mi chodzi. Mogą też się oczywiście pojawić problemy ze strony układu pokarmowego. To też jest jak najbardziej bardzo prawdopodobne. Kolejnym aspektem jest stres. I tutaj nie zawsze dojdziemy do tego, że to jest właśnie ten stres, bo na przykład może nam się wydawać, że nasze życie jest takie faktycznie bezstresowe, że jest wszystko okej, że my się przecież nie stresujemy, że nic się nie dzieje, ale na przykład jak się przyjrzymy, że załóżmy na to rano stoimy w korku, wkurzamy się, bo te samochody nie jadą, bo się zaraz spóźnimy do pracy, bo zaraz ktoś będzie na nas czekał, albo wpadniemy spóźnieni do pracy, gdzieś tam z językiem na brodzie, ktoś będzie na nas krzyczał, czy ktoś będzie od nas czegoś wymagał, czy na przykład, nie wiem, jakaś klientka będzie na nas już czekała i będziemy wiedzieli, że ten po prostu czas już jest gdzieś tam, że jesteśmy już w tym niedoczasie, tak? I to już generuje nam stres. Stres jest okropny dla naszego organizmu i dla naszej skóry. I to jest właśnie ten nasz kortyzol. Niestety, ale ten hormon jest naprawdę okropny, jeśli chodzi o naszą skórę. Ale nie tylko. Taka ciekawostka, że na przykład osoby, które mają bardzo dużo stresu w życiu i na przykład pojadą na wakacje, bo załóżmy tak, od stycznia do czerwca non-stop pracujemy, mamy bardzo dużo stresu i na przykład w tym okresie gdzieś tam nie chorujemy. Pojedziemy na wakacje, mamy te 2 tygodnie gdzieś tam urlopu, no i wtedy wiadomo, gdzieś tam śpimy dłużej, odżywiamy się może troszeczkę lepiej, gdzieś tam jest mniej tego stresu, bo wiadomo, nie ma tej pracy, więc już gdzieś tam się tym nie przejmujemy. I nagle co się wydarza? Zaczynamy chorować. I to jest właśnie to, że ten nasz organizm może sobie troszeczkę przystopować i wtedy nas dopada choroba. I jeśli zauważacie taką zależność właśnie w swoim życiu, że na przykład w ciągu roku gdzieś tam nie chorujecie, a właśnie zaczynacie chorować na jakimś urlopie, no to bardzo prawdopodobne, że to jest stres. Nie mówię, że na pewno, ale tak może być. Więc radziłabym się troszeczkę tutaj spojrzeć właśnie pod kątem stresu. Ostatnim aspektem mogą być hormony. Nie wiem, czy najważniejszym, czy nie najważniejszym. Uważam, że wszystkie te aspekty są naprawdę w równej części bardzo ważne, ale jeśli chodzi o kobiety, naprawdę hormony w naszym życiu są bardzo ważne, bo nie dość, że rządzą nami, odkąd zaczynamy dojrzewać, dokąd nie będziemy mieć menopauzy, to naprawdę te hormony po prostu są z nami codziennie. Zresztą doskonale sobie zdajecie z tego sprawę. I tak samo jak i nadmiar hormonów i niedobór hormonów ma opłakane skutki w naszym ciele, bo o ile na przykład hormony mogą sprawić, że nasza skóra będzie bardzo sucha, na przykład właśnie w przypadku menopauzy, wtedy przeważnie każda skóra staje się bardziej sucha, ze względu właśnie niestety na niższy poziom estrogenu. Innym aspektem znowu może być to, że hormony będą powodować, że wydzielanie sebum będzie wzmożone, czyli nasza skóra będzie się po prostu bardziej przetłuszczać.
Kolejną kwestią jest to, że może pojawiać się na przykład więcej wyprysków. Możemy być bardziej niewyspane, bo to też będzie działało. Mogą pojawiać się nam na przykład włoski nie tam, gdzie potrzeba, czyli na przykład właśnie wąsik, broda, gdzieś tam takie owłosienie typu męskiego, czy owłosienie na przykład na klatce piersiowej. To jest w większości spowodowane właśnie hormonami. Równie dobrze, tak jak będą pojawiać się włosy w takich miejscach, w których normalnie u kobiet się raczej nie pojawiają, równie dobrze hormony mogą sprawić to, że będą nam po prostu bardziej wypadać włosy. Teoretycznie każdy problem skórny można by podciągnąć pod hormony, ale to tak nie do końca jest. Będąc na przykład w ciąży, jeśli te właśnie z Was, które były kiedyś w ciąży, możecie doskonale powiedzieć po prostu, jak Wasza skóra zmieniała się w ciąży. Ja byłam 3 razy w ciąży. W pierwszej ciąży miałam bardzo złą cerę. Później po ciąży już nie pamiętam właśnie, jak ta skóra wyglądała, ale wiem, że no nie wyglądała gdzieś tam zbyt dobrze. W drugiej ciąży miałam ładną skórę. Może nie, że przepiękną, ale ładną skórę. Teraz, będąc wcześniej właśnie już w trzeciej ciąży, moja skóra była naprawdę rewelacyjna. Pomijam to, że była gdzieś tam troszeczkę bardziej wrażliwa, ale ja przez całą ciążę może miałam ze 2 razy jakiś wyprysk i to było tyle. Nie miałam jakichś większych problemów z tą skórą, oprócz właśnie tej takiej troszeczkę większej wrażliwości, ale przeważnie właśnie te skóry takie właśnie w ciąży są, że gdzieś tam są właśnie bardziej wrażliwe. Po ciąży troszeczkę gdzieś tam się to posypało, nie na takiej zasadzie, że to był dramat, ale gdzieś tam ja widziałam, że faktycznie ta skóra jest troszeczkę inna niż w trakcie ciąży. Nadwrażliwość mi znikła, powróciła już gdzieś tam ta właśnie moja taka standardowa cera i jak na razie się to utrzymuje. Także naprawdę, jeśli chodzi o naszą skórę i hormony, to ma naprawdę bardzo duże znaczenie. I jedno, i drugie. Będzie mi bardzo miło, jeśli mnie zaobserwujesz, dasz kciuka w górę i zostawisz jakiś komentarz po sobie. I to jest moja droga od prawie 0 do 100 tysięcy. Jeśli już ze mną jesteś, to bardzo Ci dziękuję. I jeszcze takie małe pytanie dla Was. Który aspekt tej holistycznej pielęgnacji najbardziej Cię zaskoczył? Podziel się tym w komentarzu.